Co? Je, jest już? Jest?
Nie ma.
Nie, nie ma.
Nie ma.
Jak nie dajesz rady, sieroto, to się zwolni.
Jest.
Jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No nie wydaje mi się. Na początek takie pytanie. Który baran do poprzedniego numeru dołączył płytę z kolendami? Mógłbyś mi powiedzieć, synku, kto słucha kolęd w październiku?
Ja słucham.
Świetnie. Mam nadzieję, że jest więcej takich wrażliwych Polek jak ty. A ty co się cieszysz, panie fotografie? Kto to jest?
No nie wiem.
No właśnie, sześćdziesiąt naszych... Wróć. sześćdziesiąt tysięcy naszych czytelniczek. Nie wie, kto to jest. A propos czytelniczek. Cichopek brała ślub. Kto był?
Ja byłem.
Świetnie, co napisałeś?
Proszę.
Co to znaczy, że się świetnie bawili, że była wspaniała zabawa?
No świetna zabawa, szamba bamba, sam bawiłem, tańczyłem, muzyka grała.
Człowieku, ty masz mi napisać, że tam się bili, że ona na własnym ślubie płakała!
Ale tak nie było.
W dupie mam, jak tam było. Ty mi masz napisać to, co Polki chcą czytać. I popraw ten tekst. A, i napisz mi, że ten, że Phil się rozpadł.
A to już przesada.
Przesada to będzie, jak się kombi rozpadnie.
A, szefie, mam ciekawe zdjęcie.
Kto to jest?
Jakiś pijak się wywrócił, to zrobiłem, nie?
No i dobrze, rozmacz twarz i napisz, że wojewódzki przedawkował. Słuchajcie, zbliża się Dzień Niepodległości, święto narodowe.
Ale to dzisiaj jest.
Jak to dzisiaj? O kurde, niedobrze, mamy mało czasu. Dobra, wydanie specjalne, yy, gadżety wojskowe, wywiad z generałem, wywiad z pilotami samolotów rządowych i zdjęcia z balu prezydenta.
Ale balu nie będzie.
Jak to nie będzie?
No Maryla ma śpiewać.
No tym to jeszcze lepiej. To my jako jedyni będziemy mieli zdjęcia z balu i ty mi to zrobisz.
No jak?
No jak, jak? W Photoshopie. Weźmiesz sobie zdjęcia z gwiazdy tańczą na lodzie, poprzyklejasz gęby i jakoś będzie.
No, a Merkel?
Przyklej do Jacykowa. Słuchajcie, jeszcze jedno. Koniecznie wywiad z gliniarzami. Wiecie, teraz te wszystkie seriale, babeczki to uwielbiają. O, o, o! Romek, wywiad z Grabowskim.
Ale on nie jest policjantem przecież.
A ty nie jesteś dziennikarzem, a pracujesz w redakcji.
A młody miał z Lindą rozmawiać.
Rozmawiałeś z Lindą?
Nie chciał ze mną gadać. Nie chciał.
Ale ja się nie pytam, czy chciał z tobą gadać, tylko czy masz wywiad, tak?
No nie ma rozmowy, nie ma wywiadu, <laughs> nie przecież.
Nie ma wywiadu, nie ma pensji, nie przecież. Po spotkaniu pójdziesz do pani Aldony i weźmiesz sobie szablony wywiadów i porozmawiasz sobie z panem Lindą w kąciku.
A, a szefie, e, dzwonił jeden facet, mówi, że ma tanio na zbyciu pięćset metrów rury P C V.
O!
pięć centymetrów średnica.
To dobre jest. Panowie, burza mózgów.
Ja wiem.
Proszę.
E, Potniemy je na małe, cieniutkie krążki i do następnego numeru dołączymy jako kolczyki albo bransoletki.
Genialne, brawo!
A?
Można?
Brawo, brawo.
No?
Można?
No.
Będą z niego ludzie.
Oczywiście. A, a do następnego numeru panele podłogowe.
Tak.
A co?
Nie, do następnego kupimy tak jak dwaj kretyni dwadzieścia tysięcy czajników.
Bardzo dobry pomysł.
Nie no, czajniki do gazety, idealne po prostu.
Tak. Na każdym było nasze logo.
Na czoło se pieprznij to logo.
Nie za takie pieniądze.
Oż.
Szefie, a co z ogłoszeniami drobnymi?
Jak mamy, to dajemy.
Mam jedno.
Czytaj.
Ciepłą posadkę obejmę. Michał Listkiewicz.
<laughs> Ta, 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 weź, proszę cię.
A, a szefie, a co z dietami?
O, dieta, koniecznie.
O, dieta.
Romek, napiszesz dietę.
Ja nie znam żadnej diety przecież.
To widzę, bo ciągle żresz. Ale nie, napisz, co może odchudzać?
Buraki.
O.
O, że buraki odchudzają.
Pastę w